Chodzi o służbę wojskową, to mamy dzisiaj dobrowolną służbę zasadniczą i nie mamy z tym, pani redaktor, drodzy państwo, jak wiem z analiz i statystyk, nie mamy z, z chętnymi do Wojska Polskiego dużego problemu w, w dniu dzisiejszym. Jest wielu chętnych polskich patriotów, którzy chcą w tym formacie dobrowolnej służby zasadniczej podjąć się szkolenia wojskowego. Wszystkich zachęcam Polaków do tego, aby wstąpić do dobrowolnej służby zasadniczej. Wiem, że są różne modele wśród naszych sąsiadów. Oczywiście nie należy wykluczać i w tym kontekście czytam słowa pana profesora Cenckiewicza, nie należy wykluczać, że staniemy w sytuacji, o której mówił pan profesor Cenckiewicz. Natomiast dzisiaj do momentu, w którym jest więcej chętnych, czy jest wielu chętnych do tego, aby brać udział w szkoleniu w dobrowolnej służbie zasadniczej, czy służyć w Wojskach Obrony Terytorialnej, wykonujemy swoje obowiązki jako państwo polskie, więc ja bym oczywiście tego nie wykluczał. Nie wiem, jak to będzie wyglądało w kolejnych latach, ale w dniu dzisiejszym uznaję, że dobrowolna służba zasadnicza i Wojska Obrony Terytorialnej wypełniają ten zakres obowiązków, o które pyta pani redaktor.